Witam, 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 to będzie blues, w którym to wszechwiedzący nauczyciele starają się pouczać maluczkich tego świata. No to lecimy. O czym by nie mówić, od tego tekstu wszystko się zaczyna. Rozwój zrównoważony, tak, tak. Czy wiecie, że od tego każdy dyletant swą wypowiedź rozpoczyna? No i patrzcie, jak ten frazes w Unii jest ceniony. Krążą już o nim legendy, a lud bije pokłony. Zielona energia, czyste powietrze. No a co jak słońca brak i cisza na wietrze, właśnie co wtedy? Oto wierszyk Jasia z przedszkola. Za oknem śnieżek, słoneczko za chmurkami, wietrzyk nie dmucha nam nad główkami. Ucięła se drzemkę dachowa fotowoltaika, wiatrak spuścił witki w dół, więc też żywot w nim nie pika. I co dalej, proszę was? Ano ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie? Nasuwają mi się słowa, wiesz co? A polski węgiel brunatny Unii śmierdzi kamienny, podobnie też nie łechce nosa, gaz ziemny też nieekologiczny, no bo nie niemiecki i już niepraktyczny. Są pompy ciepła, inne wynalazki, mogą być z Chin, Mongolii, Alaski, ważne, by przez Brukselkę do Polski trafiały i oto się rozbija ten ambaras cały, tak, tak, proszę państwa, no tak, no w mieścinie, gdzie symbol miasta to rzeźba chłopczyka, który z portek wyjął fajeczkę i do wody sesika. Zapewne nie wszyscy o tym wiedzieli, że cały bastion leciwych pierdzieli, no to wybierał. <laughs> No bardzo zacno moralni ludzie to zatwierdzali, by szczycić się przed światem, że taki symbol miasta sobie wybrali. Afrykę onegdaj kolonizowali, w Ruandzie na Hutu i Tutsi ludzi porozdzielali, po czym ich tak ze sobą poskłócali, by się nawzajem to wybijali, a wszystko w myśl słów, no dzieli rządź, do dziś niestety to trwa, tak, tak, proszę was, tak, tak. No ale dawno to bywało za pikofili, wtedy nikogo nie uznawano i oto tak to moje słowo tam ciałem stało się. No cóż, takie to życie jest, proszę państwa, jeśli jakaś wpływowa grupa sięga po draństwa i to nie tylko obyczajowe. Tak, tak, proszę państwa, no tak. Teraz moralności potomków szlachetnych rycerzy pouczają, Oraz zachodnie nam wzorce stawiają. Jak to my, Polacy, mamy się zachować, jak u nas żyć i jak dzieci chować, co jest moralne, a co nieetyczne, i dawać by można różne przykłady, jak wzorce z zachodu tworzą układy. Pan doktor do ręki łapówki nie dostaje, ale za wyniki z recept jedzie w ciepłe kraje, a finansuje to koncern farmaceutyczny. Tak, tak, proszę państwa, no tak. Kiedyś umowa była na jednej stronie spisana, nikt nikogo nie przechytrzył i nie robił z nikogo barana. Teraz to grubości księgi się umowę spisuje, bo tyle prawniczego bełkotu w niej się stosuje. Tak, tak, proszę was, tak jest. Po czym ludzie płaczą i płacą, ale u nich spokojna głowa i załatwiona sprawa, gdyż wszystko bełkotem spisane było w majestacie prawa. Tak, tak, proszę was, tak to teraz wygląda. Przepraszam, ale idę teraz po drugie piwo, bo o suchym pysku to z weną nie do końca bywa za żywo. O, nastrój opada, napięcie spada i człowiek miast filozofią lecieć to frazesy gada. Tak, tak, z weną tak jest. Wróciłem z długim piwem z lodówki, wnet nasuwają mi się posunięć Angeli skutki, po której serdecznym zaproszeniu inżynierów mamy teraz wielu wysadzonych bohaterów, ale nie naszych, lecz tych nieco inaczej pobożnie do życia nastawionych, co biorą wieczne odwety za wojny krzyżowe niestety. No idę dalej i powiem to pomiędzy wierszami, że ci na zachód od Odry są winni sobie sami za politykę taką bardzo przebiegłą i chciwą, że teraz cierpienia ich snują się długą wstęgą leciwą w ramach tych błędów, którymi samoistnie odziali się. Tak, tak, proszę was, no tak. Teraz popatrzmy, co tam u Francyków nad Loarą, zameczki pełne przepychu. No Francyjka modnisia i stroi ona kraje, ale obecnie oj ciała daje. Ali w odpływie, musli w przypływie, jak tego mało, to Afryka w potomstwie Francyjkę też bije. Ciekawy jestem, co zrobią z Luwru, jak większość demokratyczną przejmą w majestacie prawa. Oj diokno, twoja wizja nieciekawa. Ciekawy jestem, co zrobią z katedrą Notre Dame, jak ją uznają za nie z Afryki damę. A za jakiś chrześcijański zabobon na wtedy zburzą, a może przerobią jak świątynię jerozolimską na meczet na skale. No i na wieki jak w Izraelu będzie to dla nich wspaniale. Broń Boże, nie podsycam ani nie namawiam do nienawiści rasowych, ale no pytam tych jajogłowych, co to u sterów teraz w Europie zasiadują, jak oni mój temat właśnie teraz czują. No bo historia nieraz nam o tym wspomina, że najkrwawsze wojny to zawsze różnica w religii zaczyna. No bo tam kiełzno soro.